Marta wróciła po 4:00. Nie weszła. Wsunęła się do mieszkania, zdjęła kurtkę, buty, bluzę, jakby zdejmowała z siebie dzień po dniu. Matka siedziała w kuchni, nie spała. Znowu po 4:00 rano. Ewcia nie miała zrobionego zadania. Marta opadła na krzesło, zmęczona tak, że aż boli w klatce. Mamo, to jedno zadanie, to nie koniec świata. A ty gdzie byłaś? W tej swojej tańcbudzie? Marta podnosi wzrok. Pracowałam, to moja praca. Matka prycha. Praca? Ty się zastanów w ogóle, czy ty jesteś normalna. Marta przełyka ślinę. Wiesz co? Ty mnie po prostu nie doceniasz. Cisza. Ciężka. Że to niby twoja pasja, tak? Matka kręci głową. Pasja? Mamo, pasja to był film z Jezusem, jak go krzyżowali. I tu następuje klasyk, bo w tym domu już wiadomo, jak nie cierpisz, to znaczy, że robisz coś źle. Jak się nie poświęcasz, to nie jest prawdziwe. Jak nie boli, to nie zasługujesz. To nie jest striptease, mówi Marta cicho. To dancehall, sport, praca. Nazywaj to jak chcesz. Matka wstaje. Ojciec się w grobie przewraca. Marta zamyka oczy. Łzy same napływają. Chcesz, żebym poszła do Biedronki? Na kasę? Podnosi głos, ale on się łamie. W dupie mam Biedronkę, mamo. Ja tańczę i mam z tego pieniądze. Rachunki są zapłacone. Ewcia ma buty, jedzenie, ciepło. Tyle na ciebie płaciłam. Matka uderza dłonią w stół. Studia! Słoiki ci pakowałam własnymi rękami, jak w akademiku byłaś. A ty zamiast skończyć studia? Rura! Marta wybucha płaczem. Nie histerycznie, prawdziwie. Ja jestem zmęczona, rozumiesz? Może Ewunia mnie kiedyś zrozumie, szepcze. Bo ty już chyba nie chcesz. Matka machnęła ręką i poszła spać do drugiego pokoju. Marta podeszła do okna zapłakana. Najgorzej, kiedy matka nie widzi w tobie kobiety. Widzi tylko swoje poświęcenie i twoją winę. Marta w końcu siada, rozebrana z sił, z ambicji, z obrony. I nagle rozumie, że to nigdy nie było o wyborach. To była historia o tym, jak bardzo boli, kiedy przez całe życie starasz się być wystarczająca. A jedyne, czego naprawdę potrzebujesz, to jedno zdanie, które nigdy nie padło. Jestem z ciebie dumna.